Cześć Skorpiony, zaczynamy czytanie dla Was <clears throat> na marzec. Jakoś tak dzisiaj ciemno, a jest przed południem. Myślałam, że jak zrobię kolejne znaki następnego dnia, to będzie znowu takie piękne słońce jak wczoraj, ale jednak trochę się pomyliłam. Co nie zmienia faktu, że wiosnę już czuję, jest ocieplenie, u nas już śniegu całkowicie nie ma. Piszcie, jak tam u Was, czy też czujecie tą wiosnę. Stąd talia taka bardzo słoneczna, taka wiosenna, takie, nie wiem, jajeczko, żółteczko już <laughs> tak za miesiąc będzie. Co ja chciałam Wam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że jest to czytanie oczywiście ogólne na miesiąc marzec dla wszystkich skorpionów, jakich tylko tutaj przyciągnę na ten kanał. No i co? Bierzcie swoją inspirację. Jeżeli nie odnajdujecie się tutaj w tym czytaniu ogólnym, bardzo Was z chęcią zapraszam na czytanie indywidualne. <clears throat> To już będzie tylko i wyłącznie Wasza energia. Pod filmem macie w rozwinięciu moją stronę, na którą Was bardzo serdecznie zapraszam. No i co? Subskrybujcie, jak jeszcze nie zasubskrybowaliście, i lecimy z tym koksem. Skorpion, <clears throat> marzec 2021. Wy w tym miesiącu As monet. No fajnie, nowe otwarcie, gotowość. Gotowość na nowe otwarcie, na nowe życie. Chyba rzeczywiście poczuliście tą wiosnę, tak? Ten zakwit, tą szansę na nowe projekty i otwarcie na prosperity, ogólnie rzecz biorąc, obfitość. Co na Was wpływa? Królowa buław. Cudownie. Co z przeszłości? Królowa mieczy. Odradzacie się, zmieniacie się, transformujecie się z takiej laski pełnej zaciętości, bym powiedziała, może ze względu na to skrzywdzenie emocjonalne, które tam każdy z nas ma w swoich pamiętniczkach opisywane, jak powiedziałam ładnie. Rozumiecie mnie, o co mi chodzi i teraz jest taki moment, nie, ja już nie będę zimną suczą, ja będę teraz gorącą suczą, ja będę teraz żyletą i po prostu wszystkie oczy na mnie, ja już się nie będę zamykać w sobie, w swoim chłodzie, ja chcę, żeby tu się dużo działo. No tak przynajmniej mi wychodzi z tych pierwszych trzech kart. No, co logicznie z tej sytuacji? Rydwan. No, prędkość jest. Otwarcie i jest zwycięstwo, podróże, nowe znajomości. Co Intuicja na to wam. No a intuicja czwórka monet, no. To wstrzymaj konie. Bo tutaj już poszły konie po betonie, a intuicja ci wstrzymaj, wstrzymaj, jeszcze coś, jeszcze tam uważaj, zabezpiecz tyły, żebyś się z kolei nie poparzyła, bo tak ze skrajności w skrajność skakać to też niedobrze. Najbliższa przyszłość, trójka kielichów, cudownie. Od czego zacząć realizację swoich planów? Trójka monet, fajnie. Fajne energie. Co od ludzi w tym miesiącu? Dziewiątka monet, super. Skorpiony, macie bardzo dobry, bardzo dobry miesiąc, bardzo dobry czas. Budzicie się po prostu do życia na tą wiosnę. Co musi się wydarzyć? Trójka buław. No mamy trzy trójki, więc jest ten mistycyzm zachowany wyboru nowej drogi. I jak kończycie dany miesiąc? <laughs> Głupiec, co ja powiedziałam przed chwilą? Skorpiony. <clears throat> Skorpiony. To co, reasumując, podsumuję, już wszystko wiecie, także ja tylko podsumuję Wam 3 minutki i na razie i do kolejnego czytanka. A więc tak, mamy to nowe otwarcie, to jest dokładnie. I świat Wam daje takie możliwości, bo to jest karta małego świata. Zobaczcie na tego byka, co on trzyma, pełno złota, no nie? Zobaczcie w ogóle, jak te karty wyglądają. To jest pomarańcz, żywa energia, jest zieleń. Wycofujemy się z tych szarości, które tam miałyście, drogie skorpiony i skorpioniczki. Kwestia jest jedna. Ze świata dostajecie szansę, dosłownie otwierają się drzwi, jest jakby tak wiosna, ding, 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 jest nad wami, że tak powiem, żaróweczka się świeci, tak, pomysł, eureka i wchodzicie w nowe. Wynika to bezpośrednio z tego, że po prostu wy już się zastałyście w swoim, i nie chcę powiedzieć, że cierpieniu, tylko w swoim takim zakutym, to jest tak, skorpiony mają bardzo gorące serce, bardzo gorące i bardzo łatwo, wręcz wbrew pozorom, taką skorpioniczkę czy skorpiona zranić, bo w momencie, kiedy im na kimś zależy, to oni dają naprawdę całe siebie, całych siebie, tak? I teraz ta królowa mieczy to jest laska zawzięta, to jest laska chłodna, to jest laska pozbawiona emocji, z ciętym językiem, wredna aż, ale tylko dlatego wredna, żeby nikogo nie dopuścić do swojego pięknego, wrażliwego serduszka, prawda? No i koniec z tym, po prostu koniec. Już stwierdzacie, że Ta sytuacja już Wam nie służy. Idziecie w nowe i zmieniacie się po prostu w żylety. Zobaczcie, jaka to jest ognista baba. Królowa buław to jest mała cesarzowa. Jeszcze leży na tym asie monet, więc jest stabilność. Macie bardzo dużo do zaproponowania. I teraz jakby na wiosnę ja Was odsyłam do wszelkiego rodzaju pielęgnowania swojego ciała, zmiany fryzury, zmiany stylu życia, odchudzanie, jeżeli ktoś potrzebuje. Jeżeli nie potrzebuje, akceptujemy swoje ciało takim, jakim jest. Jesteście super laskami. Faceci oczywiście mają szansę poznać taką właśnie super laskę. No, tylko że taka super laska, jeżeli jesteście facetami, no to musicie mieć jej bardzo dużo do zaproponowania, żeby ona nie popatrzyła na bok na kogoś, kto jest, że tak powiem, pełniejszy w zasoby. I ja nie mówię tutaj o portfelu, pomimo tego, że ten <clears throat> as monet może na to wskazywać, ale to są ogólnie wartości. Jeżeli z kimś jest dobrze, ktoś jest inspirujący, to po prostu z nim chcemy przebywać. Co rozumowo? Wy rozumowo wiecie, że tylko zadbacie o siebie, wejdziecie w tą gotowość bycia tymi kobietami, czy bycia tymi mężczyznami z taką energetyką odważnego życia, życia z pasją i nie błagania o uwagę płci przeciwnej, tylko po prostu wchodzenia na taki poziom, że ja jestem, więc się klękajcie narody, tak? Cieszcie się tych pięciu chłopów, których tam znacie z pracy, niech w końcu was zauważą pod względem tej niesamowitej kobiecości, która bije z was energetycznie, wy nie musicie nic robić, tak? Wchodzicie i bach, wszyscy leżą po prostu. Znaczy leżą, bo są pod wrażeniem, a nie, że macie jakieś trujące perfumy. Dobra, mniejsza z tym. <clears throat> Wy tutaj jesteście gotowe na olbrzymi sukces wypracowany własną siłą, ja bym powiedziała mięśni, więc nie wiem, jeżeli u Was w województwie akurat nie są zamknięte te siłownie, no to idźcie. Powiedziałabym jeszcze tak, jakieś są możliwe, co ja chciałam powiedzieć, podróże służbowe, no takie tam, wiecie, fajnie, dużo się będzie działo ogniście. A wasza intuicja mówi tak, a po co będziesz się wychylać? Przecież jeżeli się wychylisz i cię zauważą, to nie tylko cię zauważą ci dobrzy, fajni, ale ci, co tak czyhają na twoje to serduszko, że powrót z rozrywki, to też cię zauważą.
Więc to jest Twoja intuicja i teraz kwestia jest tego typu. Słuchajcie jej o tyle, o ile. Ja Wam powiem dlaczego. W momencie, kiedy my podnosimy swoje wibracje, i to nie chodzi o to, że mamy wszystkim wierzyć na słowo, którzy przychodzą do naszego życia, bo ja ogólnie uznaję zasadę wierz, ale sprawdzaj, przynajmniej w początkowej fazie. Nie wiem jak wy, ale ja nie widzę w tym nic złego, bo ja chcę wiedzieć, komu swoje serce, życie, kogo wpuszczam do domu i tak dalej, tak? Więc zasada ufaj, ale sprawdzaj jest tutaj jak najbardziej na miejscu, ale chciałabym, żebyście wiedziały też, że jeżeli wy podnosicie swoją energetykę, to nie przychodzą do was zwyczajni nie chłystki, tak? Czy takie osoby. Oni będą się patrzyli z boku, oni będą się bali podejść, bo tutaj jest taka energetyka, że no to wrażenie jest wręcz piorunujące, tak? I kto nie uniesie, no to nie uniesie, no to trudno. <clears throat> Najbliższa przyszłość, trójka kielichów. Zabawa, radość, cieszenie się z życia, cieszenie się z ciała, nowe towarzystwo. W zasadzie nie muszę tego dopowiadać, ale chcę dopowiadać trójkę monet później, tak? Czyli najbliższa przyszłość jest no rozrywki. Cieszcie się, gdzieś wychodźcie, ktoś was gdzieś zaprasza, to jak najbardziej korzystajcie z tych zaproszeń, drogie skorpiony. Chyba w końcu się karty odwróciły, prawda? Więc ja się niesamowicie cieszę, ale chcę zobaczyć trójkę monet, no bo trójka monet leży na pozycji od czego zacząć, przepraszam, od czego zacząć realizację swoich zamierzeń w tym miesiącu. A, dziewiątka, bo asertywność przy tych nowych kontaktach jest wskazana, czyli jednak sprawdzaj asertywność, odrzucaj kandydatów, nie obawiaj się lub kandydatki po prostu, wiesz. Tutaj to jest, zobaczcie, te buławy, one stoją, to są wasze wcześniejsze doświadczenia. Korzystajcie z nich, ale jednocześnie ta trójka mówi o nowym, o nauce, że tak powiem, od nowego, od nowości, innego spojrzenia, tak? Jakbyście się cofnęli o klasę i mogli przeżyć jeszcze raz, tylko ulepić ten swój dar, ten swój związek ewentualny na nowo. Co tutaj jeszcze może być? Bo tutaj może być praca, tak? Może być początek pracy, może być początek jakiejś nauki, więc jeżeli tu się staracie o pracę, to no macie wielu kandydatów do pokonania i nie pychą, a zaangażowaniem możecie tutaj bardzo dużo ugrać. Co od ludzi? Dziewiątka monet. No, Pełne cierpliwości, wiary w Was wsparcie, tak? Takie ciepłe, takie stabilne. Ludzie widzą, że dajecie sobie świetnie radę, więc może być to taka pomoc trochę z daleka, taki nawet podziw bym powiedziała, a nie pomoc, ale to powiedzmy dziesiątka pucharów. Ludzie widzą, że Wam jest dobrze, stanowicie dla nich w tym miesiącu inspirację do zmian ku pełni w swoim życiu. Jakby z tą wiosną rodzą się te wszystkie, te przebiśniegi już wychodzą i te inne będą patrzeć na Was, jak Wam super idzie, jacy Wy jesteście odważni w tym miesiącu, odważne, i będą Was wspierać, a jednocześnie będziecie inspiracją dla nich do polepszenia swojego bytu. Tutaj jest pełne wsparcie, tak? Co musi się wydarzyć? Trójka buław. Idziecie w nowe. I te nowe od razu tutaj widać jest usankcjonowane kartą Wielkich Arkan Głupiec. Zobaczymy, o co tutaj chodzi. To idziecie w nowe, bo karta trójki buław, nie rycerz, tylko paź buław. To jest inspiracja, tak? Inspiracja do ruszenia w nowe. I tak naprawdę w cokolwiek byście teraz nie ruszyli, to ja mam wrażenie, że wszystko Wam się uda, więc ja już nie będę dopytywać o tą kartę głupca, w którą to stronę. Wy po prostu idziecie w stronę słońca, tak? W stronę radości, w stronę obfitości. Tak bym powiedziała. Gdziekolwiek, tak? Bo jeżeli tutaj chodzi o pracę, no to o pracę również, no dziewiątka monet, tak? I trójka monet świadczą o super współpracy, a jednocześnie bardzo dużej stabilizacji finansowej, tak? Bardzo dobre wsparcie, zaangażowanie ze strony otoczenia, podziw, tak? Karta sukcesu. Także tutaj widzę takie przewartościowanie z jednej królową w drugą, w odważną. No jeżeli jesteście panami, no to również po prostu dopasujcie sobie to energetycznie. Koniec z byciem takim zafiksowanym na siebie, tylko i wyłącznie logicznym, twardym charakterem. Bądźcie ogniści, z pasją wychodźcie do ludzi. Także tyle mam Wam do powiedzenia, drogie skorpiony. Życzę Wam cudownego miesiąca. Ja nie wątpię, że będzie cudowny. Otwórzcie się tylko na to. Tutaj dużo bardzo zależy od Was, od Waszego autentycznego działania, jak Wy się tutaj będziecie kreować w tym miesiącu, więc szanse na wzrosty w każdej dziedzinie życia są jak najbardziej możliwe. Ten as denarów otwiera przed Wami nowe możliwości. No i co? My się spotykamy w czytaniach tygodniowych, będziemy tam bardziej dopytywać. Także tak, no super. Dziękuję Wam serdecznie. Do kolejnego razu. Pa, pa.